Zielonogórzanin Jacek Zdanowicz jest pierwszym lubuszaninem, który zamierza złożyć wniosek o reparacje wojenne. Jego dziadek był więźniem niemieckiego obozu koncentracyjnego Auschwitz. Po trzech miesiącach od zatrzymania komendantura obozu poinformowała rodzinę o śmierci trzydziestodwuletniego Antoniego Dyśki. Zgromadzone dokumenty trafią za kilka dni do Parlamentarnego Zespołu do spraw oszacowania wysokości odszkodowań należnych Polsce od Niemiec za szkody wyrządzone w trakcie drugiej wojny światowej.
Od kilku lat mam rodzinne dokumenty. Przyjrzałem się tym dokumentom dokładnie i stwierdziłem, że tam w tych dokumentach jest oryginalny akt zgonu mojego dziadka wystawiony przez Rzeszę Niemiecką w K L Auschwitz i oryginalny telegram, w którym komendant obozu zawiadamia moją babcię nieżyjącą o tym, że jej mąż Antoni Dysiek skonał w obozie. Co najmniej powinniśmy rozpocząć dyskusję. W momencie, kiedy sytuacja rozwinęła się tak, że naród izraelski uzyskał swoje państwo jako rekompensatę za, za Holokaust, my Polacy moglibyśmy uzyskać rekompensatę jakąkolwiek za zniszczenia i za śmierć naszych ludzi, naszych oby-, obywateli, no i konkretnie tutaj mojego dziadka, ponieważ straty ludnościowe polskie były największe. Żaden naród nie stracił procentowo tak dużo ludzi.
To jest oficjalny telegram poczty niemieckiej.
Zamierzam sporządzić do tego jakieś pismo, ponieważ mamy tutaj prosty i udokumentowany, konkretny temat. Był człowiek, wzięli człowieka, nie wrócił, przysłali zawiadomienie o zgonie. Podpisane przez no, jakiegoś tam dowódcę koncentracyjnego obozu Auschwitz. Nie obozu zagłady, obozu koncentracyjnego. Jest to oficjalne niemieckie pismo. Skoro jest oficjalne niemieckie pismo, to niech państwo niemieckie się do tego ustosunkuje.